Wszystkie media, wszystkie firmy stąd zaczęły uciekać, tak? Jak zobaczyły, że nie ma pieniędzy, no to każdy zaczął zabierać swoje rzeczy.
Aha. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Także tak to wyglądało.
Do widzenia.
I oni się obudzili
No, oni przyszli po meczu, już nikogo nie było, no, no był
Rano.
z właścicieli organizatorów, tak?
otwarty teren. A z właścicieli, organizatorów, organizatorów, no bo już nikogo nie było.
Co się z nimi stało?
No zniknęli. W pewnym momencie zniknęli. O czternastej pan wziął pieniążki i zniknął.
Niemcy mieli naprawdę smutno, bo, bo ludzie, którzy zapłacili kasę, to dosyć dużą kasę, obudzili się bez, bez, bez niczego właściwie, no, bez prądu, bez jedzenia, bez, bez wody, bez niczego, nie? I musieli się zwijać stąd. E, to jest około dwóch kilometrów sieci położonej. W tej chwili musimy wykopywać, bo żeby cokolwiek odzyskać. E, montujemy rozdzielnie, demontujemy to wszystko, żeby odzyskać przynajmniej materiał, bo robocizny już nam nikt nie zwróci. No, w każdym razie dobre i to, co odzyskamy.
Na ile szacuje pan swoje straty?
No, ja wystawiłem fakturę na czterdzieści siedem tysięcy. I on do mnie zadzwonił, że, że jest źle, żebym przyjeżdżał, żebym zwijał wszystko, bo, bo się zaraz zrobiło tu bardzo źle, wszyscy kradną, rozkradają to, że właściciel zniknął.
To było za drogo, po prostu było za drogo pod namiotem. Słaba reklama, według mnie bardzo słaba, nie było ich nigdzie widać. No a po drugie, no pogoda pod namiot była słaba, tak. Nieprzygotowane organizacyjnie dojście do toalet, w błocie ludzie musieli iść, to było wszystko opadało. Więc no, no słabo, słabo, organizacyjnie słabo to było przygotowane, tak.